Zaczynamy naszą kolejną analizę. Dziś Ruda, śląska dzielnica, znana, no wiadomo, z przemysłu, ale mamy tu materiały, raporty, archiwa policyjne, różne notatki, które pokazują, że to też miejsce pełne ym, zagadek, mrocznych historii. Nasz cel na dziś – prześledzić historię Rudy, te kluczowe momenty, ale przede wszystkim no, zanurzyć się w te najbardziej intrygujące, nierozwiązane sprawy kryminalne. Zobaczymy, co tam się kryje pod powierzchnią.
Rzeczywiście, w Rudzie historia jest no, dosłownie namacalna. Wystarczy spojrzeć na familioki, jak Kolonia Kaufhaus, albo pomyśleć o tych wszystkich szybach pod ziemią. I ta gęsta tkanka historyczna no, często stanowi tło dla tych zagadek, o których będziemy mówić.
Dobrze, to może zacznijmy od tych historycznych podstaw. Pierwsze wzmianki Ruda Nowa. To y, aż tysiąc dwieście czterdziesty trzeci rok, ale prawdziwy rozwój to przemysł. Karol Godula, prawda? I ten szyb Emma z tysiąc osiemset piątego roku. To była chyba pierwsza taka poważna kopalnia na tym terenie.
Dokładnie. No i nie można zapomnieć o Kolonia Kaufhaus, tysiąc osiemset pięćdziesiąty dziewiąty rok. Huta Pokój ją zbudowała. Wtedy to było, no, naprawdę awangardowe osiedle robotnicze w Prusach. A dziś to cenny pomnik historii. No i jeszcze park Strzelnica z tysiąc osiemset dziewięćdziesiątego piątego, który niestety też ma swoje mroczne karty.
No właśnie. To wszystko tworzy taki specyficzny klimat, familioki, a pod spodem cała sieć szybów. Ale przejdźmy może do tych y, bardziej niepokojących historii z archiwów.
Jasne. Zacznijmy od czegoś z początku dwudziestego wieku. tysiąc dziewięćset jedenasty rok. Sprawa wozu płacowego huty. Proszę sobie wyobrazić. Biały dzień, konwój z pieniędzmi, osiemnaście tysięcy marek. Ogromna suma wtedy zostaje napadnięty. Użyto takich charakterystycznych pistoletów Mauser C dziewięćdziesiąt sześć.
Wow, i co dalej?
No, ślady prowadziły do bojówki P P S frakcji rewolucyjnej. Ale najciekawsze, że pruskie akta policyjne dotyczące tej sprawy zaginęły po tysiąc dziewięćset czterdziestym piątym roku. Po prostu ich nie ma.
Zuchwały napad, polityka w tle i zaginione akta. To już brzmi jak, no, jak scenariusz filmu.
A chwilę później, w latach dwudziestych, kolejna tragedia.
Tak. Krwawe Boże Ciało. Rok tysiąc dziewięćset dwudziesty szósty. Bardzo brutalne morderstwo dziewiętnastolatki. Jej ciało znaleziono nad stawem hutniczym przy ulicy Szkolnej. Angażowały się służby i polskie, i niemieckie. Prasa pisała o tym latami, aż do trzydziestego dziewiątego. Ale śledztwo. Fiasko. Zabójcy nigdy nie złapano.
Kolejna nierozwiązana sprawa. A co z tym tajemniczym zaginięciem górników z kopalni Halemba? To było chyba w latach pięćdziesiątych.
Dokładnie. tysiąc dziewięćset pięćdziesiąty czwarty rok. Trzech ratowników, Jan K., Tomasz W. i Piotr S. weszło pod ziemię po tąpnięciu i już nie wrócili.
I co się stało? Nic nie wiadomo.
No właśnie nie do końca. Ostatnia rozmowa telefoniczna była dziwna. W tle jakieś takie metaliczne dźwięki, uderzenia. A potem w szafce jednego z nich, Piotra S., znaleziono notatnik.
Notatnik. Co w nim było? Zapiski sugerowały, że coś odkrył. Że się bał, może nawet planował ucieczkę. Napisał coś w stylu Halemba to tylko fasada. Pojawiły się nawet hipotezy, że mogło w tym maczać palce U B, czyli Urząd Bezpieczeństwa, ale ciał nigdy nie odnaleziono.
Niesamowite. Notatnik, te dźwięki, możliwe tło polityczne. Rzeczywiście, to nie wygląda na zwykły wypadek. Zagadka z głębi ziemi. A potem, trzy dekady później, kolejna tragedia, tym razem na powierzchni.
Mówimy o sprawie dziewczynki z parku z tysiąc dziewięćset osiemdziesiątego czwartego roku. Morderstwo jedenastolatki w parku Strzelnica. To były niestety czasy przed erą badań D N A, więc brakowało kluczowych śladów biologicznych. Sprawy próbowano wznowić w dwa tysiące drugim roku, ale...
Ale nic, nadal bez rozwiązania.
Niestety tak. Ten park, jak widać, ma swoją mroczną stronę.
A stosunkowo niedawno znaleziono tam przecież broń, prawda? Na hałdzie.
A tak? Góra Antonia, zbrojownia, dwa tysiące szesnasty rok. Na hałdzie po kopalni Ferdynand przypadkiem ktoś znalazł beczkę, a w środku dwadzieścia dziewięć pistoletów i cztery tysiące sztuk amunicji.
Co? Tyle broni? I co z nią?
Broń była profesjonalnie zakonserwowana, ale badania balistyczne nic nie dały, nie powiązano jej z żadną sprawą. Skąd się tam wzięła, kto ją ukrył, po co, śledztwo zawieszone, kolejna tajemnica Rudy.
Niesamowite historie. Ale Ruda to nie tylko, powiedzmy, kryminał. Są też inne odkrycia, mniej mroczne, ale ciekawe. Jak ten tunel pod ulicą jeden Maja.
A tak, odkryty w dwa tysiące dziesiątym roku, prawdopodobnie z osiemnastego wieku, znaleziono tam łuski i naboje z tysiąc dziewięćset dwudziestego pierwszego roku. To od razu zrodziło spekulacje, czy ten tunel nie łączył dawnego pałacu Donnersmarcków z kopalnią i czy nie był używany na przykład podczas powstań śląskich, może do przemytu broni?
Ciekawe. A co z tymi światełkami na hałdzie z lat osiemdziesiątych? To brzmi prawie jak X-Files.
<laughs> Rzeczywiście, były takie zgłoszenia. Ludzie widzieli jakieś tajemnicze, zielone ogniki nocą na hałdzie. Ale wyjaśnienie okazało się yy, Bardzo przyziemne.
To znaczy?
Milicja odkryła tam po prostu nielegalną bimbrownię. Używali miedzianych rurek w aparaturze i stąd ten zielony płomień przy destylacji.
<laughs> Czyli czasem najbardziej tajemnicze zjawiska mają banalne wyjaśnienie.
No właśnie. Podsumowując te materiały, Ruda jawi się jako miejsce o wielu warstwach. Jest ta historia przemysłowa, oczywista, ale pod nią kryją się te wszystkie nierozwiązane sprawy. Od napadów z echem polityki, przez tragiczne morderstwa, po zaginięcia, które być może miały związek z aparatem bezpieczeństwa. I wiele z tych sekretów pewnie już na zawsze pozostanie tajemnicą. Akta zaginęły, dawniej nie było takich technologii śledczych jak dziś.
Te historie to na pewno fascynujący obraz, ale pewnie niepełny. Jedna z notatek wspomina nawet o wykorzystaniu współczesnych metod jak mapy LIDAR do oszukania starych, nieczynnych szybów, może kryjówek, miejsc związanych z tymi sprawami. Zostawiamy więc naszych słuchaczy z pytaniem, co jeszcze może kryć się tam, w Rudzie, tuż pod naszymi stopami? Co czeka na odkrycie, czy to w terenie, czy może w zakurzonych archiwach? To pytanie pozostaje otwarte.